Z Ewangelii według świętego Marka. Uczniowie Jana i faryzeusze pościli. Przyszli wtedy i zapytali go: dlaczego uczniowie Jana i uczniowie faryzeuszów poszczą, a twoi uczniowie nie poszczą? Jezus odpowiedział im: czy mogą pościć drużbowie weselni, gdy Pan młody jest z nimi? Jak długo mają przy sobie Pana młodego, nie mogą pościć. Lecz przyjdą dni, kiedy Pan młody zostanie im zabrany. Wtedy w owym czasie będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty ze świeżego sukna do starego płaszcza. W przeciwnym wypadku to nowe uzupełnienie odrywa to, co stare, i rozdarcie robi się jeszcze większe. Nikt nie wlewa młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym wypadku wino rozerwie bukłaki. Wino się marnuje i bukłaki. Lecz młode wino do nowych bukłaków. Moim zdaniem bardzo fajnie, trafnie, de facto, nie jest to wprost, nie, ale de facto skomentował Pan Jezus, znaczy skomentował tę dzisiejszą Ewangelię papież Franciszek, mówiąc, że tradycja to nie ma być kotwica, tylko korzenie. Tradycja nie jest kotwicą, tylko korzeniami. Po to sięgamy do tradycji, po to ją pielęgnujemy, aby czerpać z niej, tak jak drzewo na przykład, nie? Czerpie ze swoich korzeni. To drzewo ciągle się rozwija. Ono rośnie, tak, zmienia swój kształt. Tyle, że zmienia swój kształt zgodnie z naturą korzeni. No, czyli to nie jest tak, że w pewnym momencie, jeśli drzewo ma korzenie dębu, to w pewnym momencie staje się klonem na przykład.
Nie, ale ten dąb ciągle się rozwija. Są też te cykle pewne, nie? Że liście opadają, potem się pojawiają nowe, pojawiają się kwiaty, owoce. Na tym drzewie to drzewo owocuje, nie? Potem znowu, no ale przede wszystkim rośnie, rozwija się, pojawiają się nowe gałęzie, no i zmienia się, tak jak powiedziałem, kształt tego drzewa. Natomiast <clears throat> są tacy ludzie również w Kościele i chyba do takich przypuszczalnie należeli owi uczniowie Jana i faryzeusze, którzy traktują właśnie tradycję jak kotwicę. Czyli po prostu ja mam być całe życie w tym jednym miejscu, nie ma być żadnej zmiany. Statek zakotwiczony, on stoi w jednym miejscu. No i to jest nawet, bym powiedział, dość wygodne. Tak, ja się nie dziwię, znaczy no tak, no, bo generalnie staram się nie dziwić, nie, temu, co ludzie robią i myślą. Czasem czuję się zaskoczony, ale raczej staram się z ciekawością podchodzić, nie, do tego, co ludzie mówią i myślą. I kiedy słyszę tak zwanych tradycjonalistów, nie, w kościele, to staram się podchodzić do nich z pewną ciekawością i ta ciekawość doprowadza mnie do takiego wniosku, że ci, którzy są takimi właśnie dużymi zwolennikami tradycji, trochę tak jak właśnie, nie, ci z tej dzisiejszej Ewangelii, którzy robili ten zarzut, nie, Panu Jezusowi i jego uczniom, że oni szukają pewnego bezpieczeństwa, pewnej stabilizacji. Tak jak ten właśnie statek, nie, który jest zakotwiczony i on przez to, że nie płynie, nie zmienia miejsca, no to nie jest narażony na wiele jakichś niebezpieczeństw. Tak, zwłaszcza jeśli jest zakotwiczony w jakimś sprawdzonym miejscu, w jakiejś zatoce spokojnej gdzieś, nie, gdzie nie ma sztormów i tak dalej. Albo jeśli są, to są nieduże i tak dalej. Tymczasem raczej jednak, jeśli czytamy Ewangelię, to widzimy, że Pan Jezus nas jakby popycha do świata, nie? Mówi: idźcie, Zachęca do zmian właśnie, ale nie wbrew tradycji, czyli w zgodzie z korzeniami, które mamy. Na pewno Pan Jezus chce, żebyśmy byli zakorzenieni w Słowie Bożym, w wierze, w tym również w wierze naszych przodków i również w tej wierze starotestamentalnej. Tak. Tak, tylko że pamiętając, że właśnie, że jesteśmy zaproszeni do tego, żeby pójść dalej. Tak. Są tacy ludzie w Kościele, którzy bardzo tak dosłownie traktują wszystko, co jest w Starym Testamencie napisane, znaczy traktują, znaczy właśnie wybierają ze Starego Testamentu takie wygodne im rzeczy i mówią, no tak jest napisane w Piśmie Świętym i my też, my ludzie znający Chrystusa, Ewangelię i tak dalej, też powinniśmy tak postępować. Taki przykład sztandarowy, no to jest z tatuażami. No, w Starym Testamencie jest napisane, żeby się nie tatuować. No i są tacy katolicy, którzy mówią, nie wolno się tatuować. Bo jest tak napisane w Starym Testamencie. I kiedy ja to słyszę, no to zawsze mówię, słuchaj, no ale jest też napisane w Starym Testamencie, żeby nie jeść wieprzowiny. Czy trzymasz się tego? Nie jesz kotletów z wieprzowiny? No i tu pojawia się często pewne zakłopotanie. Tak. Zmiany, nowe rzeczy, nowe podejście do wiary, do praktyk religijnych, do... Pamiętamy, nie? Jak Pan Jezus kształtował na przykład Piotra, nie? Jak go przekonywał do tego, żeby jadł, nie, żeby korzystał z pokarmów niekoniecznie w zgodzie właśnie, nie? Z tymi starotestamentalnymi przepisami. Tak, nawet dał takie objawienie, jakby taką wizję, nie? Piotrowi, tak, że z nieba właśnie spada jakby taki obrus chyba to był, czy jakoś no, chusta, w której były różne właśnie zwierzęta. I usłyszał: Piotrze, zabijaj i jedz i tak dalej.
Tak, pamiętamy te spory, nie, o to, czy należy tych, którzy przyjmują chrzest, również obrzezać. No bo w Starym Testamencie jest napisane, że należy obrzezać. No i ostatecznie Kościół stwierdził, że nie, no okej, nie, no jak ktoś jest obrzezany, to okej, no ale tych, którzy zwłaszcza spośród pogan, no, nawracają się na chrześcijaństwo, no to żeby już tego nie robić, nie? No jednak chrzest jest czymś nowym, jest czymś tak niesamowicie ważniejszym, nie? Niż takim znaczącym po prostu, że dodawanie teraz jeszcze tego obrzezania ze Starego Testamentu po prostu nie ma żadnego sensu. Tak, także Pan Jezus wprowadza do naszego życia, chce wprowadzić właśnie, nie? Mnóstwo nowych rzeczy i to się dzieje cały czas. To znaczy my ciągle odczytujemy, jak my mamy żyć Ewangelią w tych konkretnych właśnie okolicznościach, warunkach, w tym czasie, teraz i tak dalej. I to spotyka się, taki pogląd spotyka się czasem z takim zarzutem, że jest to relatywizm. Nie, relatywizm byłby wtedy, gdybyśmy powiedzieli, że każdy, czy to byłoby niebezpieczne w każdym razie, byłoby taką formą niebezpieczną, niewłaściwą formą właśnie relatywizmu, gdybyśmy powiedzieli, że każdy niech sobie sam decyduje, nie? Co jest dobre, co złe, jak będzie, niech każdy ksiądz po swojemu odprawia mszę, niech, nie wiem, każdy się po swojemu tam spowiada, niech każdy po swojemu rozumie Pismo Święte i tak dalej, i tak dalej. Nie? Nie, póki to jest we wspólnocie Kościoła i to jeszcze pod przewodnictwem papieża, który jednak jest wybrany przez kolegium kardynałów i tak dalej, nie? Że jest tam zachowana ta sukcesja apostolska i tak dalej, nie? Że jeżeli, no właśnie, nie? Ta sukcesja apostolska to są właśnie, to jest to, że tego pilnujemy, nie? To jest właśnie to sięganie do tych korzeni, to jest opieranie się na korzeniach. Tak, ale mamy być żywym drzewem, które ciągle rośnie, które się zmienia, po prostu się zmienia. Tak. Tak, i to dotyczy wielu dziedzin, nie? To dotyczy liturgii, zasad liturgicznych, ale to też dotyczy na przykład jakichś pewnych, nie, zasad moralnych, rozumienia przykazań.
Weźmy nawet kwestię aborcji. No. My teraz mamy takie mocne przekonanie, słusznie, bo oparte na wiedzy naukowej, że człowiek staje się człowiekiem w momencie poczęcia. Ale nie zawsze w Kościele tak myślano, póki nie było tej wiedzy naukowej, którą mamy teraz, no to były takie przekonania, że człowiek staje się człowiekiem, tam już nie pamiętam dokładnie teraz ile tygodni, no ale mężczyzna chyba po 4 tygodniach, czy nawet tam, nie wiem, 6, a kobieta jeszcze później, nie, staje się człowiekiem, czyli nie w momencie poczęcia. Takie było przekonanie w Kościele. Tak, także co nie znaczy, że praktykowano aborcję. Nie? Raczej są świadectwa, że nigdy w Kościele raczej aborcja nie była takim postępowaniem, czynem czy sposobem rozwiązywania, <laughs> nazwijmy to, problemów, nie? Akceptowalnym. Nie? Ale tak, ale nie zawsze w Kościele uważano, że człowiek jest człowiekiem od momentu poczęcia. Albo weźmy dogmaty, nie? Święty Tomasz był wielkim wrogiem, tak bardzo stanowczo, nie? Sprzeciwiał się twierdzeniu, że Maryja jest niepokalanie poczęta. I toczył spory różnymi teologami na temat tego, bo inni z kolei teologowie w jego czasach już głosili takie przekonanie. Ale Tomasz był przeciwny i Kościół cały raczej no nie był przekonany w każdym razie, nie, że Maria jest niepokalanie poczęta. To przyszło z czasem, nie? Bo to drzewo zakorzenione, ono się ciągle rozwija i rośnie. Także nie bójmy się tych zmian, jednocześnie kochając tradycję i się jej trzymając, tak jak drzewo trzyma się swoich korzeni.